Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ewa Bilan-Stoch, kreska ona Kamila Stocha, jest w ci kreska Y? Te zdjęcia rozwiewaj wątpliwości. Ewa Bilan-Stoch, trzydzieści trzy L. Jest w ci kreska Y? O tym, kreska E ona i Kamil Stoch, trzydzieści jeden L. Marzą o powiększeniu rodziny, opowiada ich znajomy. W prywatnych rozmowach nie kryj z F, kreska M L o dziecku, stwierdzi W na Żywo. Najnowsze zdjęcia kreska ony skoczka raczej nie pozostawiaj wątpliwości co do tego, czy istotnie jest w stanie by błogosławionym. Kilka dni temu Dawid Kubacki, Stefan Hula i Kamil Stoch uczestniczyli w specjalnym spotkaniu w Proszowicach. To stamtąd na wszystkie konkursy je kreska D kreska wierni fani Kamila. Zabokreska nawet jego fan klub, a skoczek został honorowym obywatelem miasta. U boku Stocha wypatrzę kreska na by bo jego kreska on. Ewa Bilan-Stoch, po przychylnie przyjętym występie na gali mistrzów sportu, znów zwróci ba na siebie uwagę. Tak kreska e i teraz urzekł ba skromności i naturalności. Z twarzy ukochanej skoczka nie schodzi półmiech. Przy okazji chyba rozwiała wątpliwości. Po publikacji jej zdjęcia w góralskim stroju niektórzy zdzili bowiem, kreska M O kreska E B W C kreska Y.